Cześć, z tej strony Marta. Dzisiaj zapraszam Was na 15-minutowy trening całego ciała. Jedyne, co będziecie potrzebować, to oczywiście siebie i matę, więc nie przedłużam, zaczynamy. Cały trening będzie się składać z takich 4 setów i każdy z nich będziemy zaczynać albo kończyć pajacykami, albo jeszcze innym ćwiczeniem. No i właśnie zaczynamy od pajacyków. Tutaj chyba wiecie, jak je wykonywać, ale jeżeli nie, to już tłumaczę. Brzuch jest napięty i najważniejsza rzecz i najczęściej popełniany błąd przy pajacykach, no to pozycja kolan, czyli dajemy kolana bardziej na zewnątrz i wykonujemy tak jeszcze przez parę sekund. I przechodzimy już do pierwszego takiego głównego ćwiczenia, czyli delikatnie schodzimy w dół, więc jak widzicie, kolana są troszeczkę ugięte i pracujemy najpierw jedną nogą, czyli dajemy ją delikatnie po skosie, tak żeby jeszcze mocniej zaakcentować mięsień pośladkowy średni i pracujemy tutaj przede wszystkim palcami, czyli możecie też położyć całą stopę jak najbardziej, ale tutaj palce powinny być przede wszystkim kładzione na ziemię, więc mocno brzuch jest napięty, możecie sobie trzymać ręce tak jak ja, możecie je trzymać bardziej na talii, ale skupcie się właśnie na tym ruchu, na tym, żeby prowadzić tą nogę po skosie. No i mamy chwilę przerwy i przechodzimy do dokładnie tego samego ćwiczenia, ale właśnie na drugiej stronie, czyli mocno, powoli, dokładnie, z czuciem mięśniowym. Kiedy dajecie tą nogę na zewnątrz, mocno spinacie pośladki na tyle, ile możecie i wracacie. I teraz, kiedy wracacie, te kolana nie schodzą się do środka, tylko też właśnie są neutralnie i później znowu na zewnątrz. I jeszcze chwilkę. Mocno brzuch napięty, pamiętajcie, głowa jest przedłużeniem tułowia, czyli jej nie podnosicie do góry. No i mamy przerwę, teraz troszeczkę popracujemy nad plecami, czyli pochylamy się, nogi są delikatnie ugięte, na pewno nie są przeprostowane. I teraz jak widzicie, kiedy podnoszę rękę do góry, głowa idzie właśnie za tą ręką, czyli tak powinien wyglądać ten ruch. I skupcie się w momencie, kiedy ta ręka idzie do góry, żeby ściągnąć łopatki. Czyli mocno jedną stronę ściągamy i potem wracamy i dokładnie robimy to samo po drugiej stronie. Powoli, dokładnie. Brzuch tutaj też delikatnie może być napięty i wykonujemy tak jeszcze kilka sekund. Pamiętajcie o głowie. Ok, i teraz troszeczkę mocniej się poruszamy, czyli robimy przysiady z podskokiem, czyli mocno hop. I teraz kiedy robicie przysiad, cała stopa musi być na ziemi, oczywiście kolana idą na zewnątrz i kiedy podskakujemy, możecie tutaj dotknąć tylko palcami. Jeżeli chodzi o pracę rąk, to możecie albo właśnie robić tak jak ja, możecie też trzymać ręce cały czas w jednym miejscu, ale pamiętajcie o tym właśnie, to jest najważniejsze, że kiedy schodzicie właśnie do tego przysiadu, mimo że to jest podskok, to stopa ma być cały czas na ziemi. I tak jeszcze chwilę, brzuch oczywiście napinamy, jeszcze, jeszcze.
Dobra, i mamy przerwę. Teraz wchodzimy na ziemię i robimy mountain climbers. Nie robimy tego szybko, tylko właśnie robimy dokładnie, dlatego że chcę, żebyście tutaj mocno poczuli brzuch. Łopatki są ściągnięte, ręce są pod barkami i robimy najpierw lewe kolano do prawego łokcia i prawe kolano do lewego łokcia. I to, co jest najważniejsze, to to, żeby faktycznie wykonywać ten ruch brzuchem. Czyli kiedy dajecie to kolano do łokcia, z całej siły spinacie brzuch i mocno dopinacie i dopiero opuszczacie i idzie druga noga. No i mamy już pierwszy set właśnie za nami. I kolejny zestaw zaczynamy high knees, czyli tułów prosto, brzuch napięty i kolana idą jak najwyżej i jak najszybciej. Więc tutaj teraz chcemy faktycznie pracować szybko, więc mocno, mocno, mocno dawajcie jak najwyżej nogi. Tułów jest prosty, brzuch napięty i jeszcze chwilę.
It's all about us. There's a magic in your eyes, can't get enough. I feel your hands, the way you touch.
Jeszcze, jeszcze, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Ostatnie. Dobra, no i mamy teraz przysiad z zakrokiem. Najpierw robimy jedną stronę, potem zrobimy drugą, więc przysiad i zakrok. Jak widzicie, ja robię tutaj zakroki po skosie, możecie je zrobić całkowicie do tyłu, centralnie do tyłu. Ja wolę po skosie, dlatego że wtedy bardziej jest akcentowany i angażowany mięsień pośladkowy średni. Czyli przysiad klasycznie, spinamy pośladki, zakrok, dopinamy. I teraz nie mamy takiego właśnie konkretnego momentu dopięcia, dlatego ważne jest to, żeby faktycznie myśleć o tym, żeby wykonywać ten ruch i żeby wszystko szło z pośladków. Przerwa i robimy dokładnie to samo po drugiej stronie, czyli zaczynamy od przysiadu i zakrok. Przysiad, zakrok. Możecie trzymać ręce tak jak ja tutaj, możecie trzymać ręce na talii. Pamiętajcie tylko o tym, żeby brzuch był mocno napięty i żeby myśleć o tym właśnie, żeby pracować pośladkami i żeby ten ruch właśnie szedł z tych mięśni. Pamiętajcie o tym, że kiedy robicie przysiady, stopy powinny być cały czas na ziemi. To jest bardzo ważne, żeby wykonać właśnie odpowiednio przysiad i skupcie się właśnie na tym, żeby stopy były całe i palce, i pięta na ziemi. Ok, kolejne ćwiczenie. Zaczynamy od przysiadu i później w tym przysiadzie prostujemy nogi i podnosimy się z całej siły, spinając pośladki. Kiedy się podnosimy, łopatki powinny być ściągnięte, czyli robimy przysiad do dzień dobry i podnosimy się i teraz mocno spinamy pośladki. To jest ten czas, kiedy z całej siły możemy je spiąć i przytrzymać je tą sekundę w maksymalnym spięciu. Jeszcze chwilę, pamiętajcie o kolanach, brzuch napięty oczywiście.
Dobra, i przerwa. Teraz znowu schodzimy na ziemię i robimy pompki. Jak widzicie, ja tutaj robię pompki klasyczne, możecie robić pompki damskie, które za niedługo tam Wam pokażę, czyli kolana idą na ziemię. Jeżeli to jest też dla Was za ciężkie, to możecie robić pompki w oparciu o ścianę, możecie robić pompki w oparciu o kanapę, o stół, cokolwiek macie. Teraz właśnie robię te pompki damskie i łokcie jak najbliżej idą tułowia, brzuch jest napięty i pamiętajcie, że kiedy się podnosicie, to podnosi się całe ciało za jednym razem, a nie najpierw na przykład plecy, a później pośladki. Więc wszystko bardzo mocno musi być tutaj brzuch napięty. I jeszcze raz. No dobra, mamy przerwę, teraz robimy schodzenie do deski, czyli zaczynamy od schodzenia po prostu i teraz zostajemy w desce, wracamy i maksymalnie spinamy pośladki. I tutaj pracujemy oczywiście nad rękoma podczas schodzenia, kiedy robimy deskę, pracujemy nad brzuchem i w momencie, kiedy wstajemy, mocno dopinamy pośladki. Pamiętajcie, że przy desce łopatki powinny być ściągnięte, brzuch powinien być napięty, a głowa powinna być przedłużeniem tułowia. Pośladki nie są zbyt wysoko, one powinny być właśnie w jednej linii z całym ciałem. I jeszcze raz. I to już był kolejny set, teraz znowu zaczynamy z pajacykami, czyli zobaczcie, wiecie co to oznacza? To oznacza, że jesteśmy już w połowie, więc nie ma opcji, żeby się poddać. Mam nadzieję, że do tej pory trening Wam się podoba. Pamiętajcie o tym, żeby właśnie przy pajacykach kolana szły na zewnątrz i mocno. Podbijamy sobie troszeczkę tętno, żeby później móc skupić się właśnie bardziej na napięciu mięśniowym, ale żeby ten trening też był intensywny, dlatego jeszcze 5 sekund. I zaraz przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, czyli teraz możecie odpocząć, a ja Wam wytłumaczę, co teraz robimy. Schodzimy, jak widzicie, na ziemię i tutaj pracujemy i nad pośladkami, i nad brzuchem. Czyli to, co jest ważne, to to, żeby trzymać pośladki w górze. One nie schodzą nigdy w dół, trzymacie je cały czas na tym samym poziomie i to pozwoli Wam też mocniej właśnie przytrzymać brzuch, czyli mocno brzuch i pracujemy tutaj nogą. Raz dajemy ją prostą, raz uginamy i robimy tak najpierw właśnie jedną stronę. Głowa sobie spokojnie leży, ręce sobie leżą, tylko właśnie pracujemy nogami i mocno utrzymujemy brzuch. Dobra, no i mamy przerwę. I teraz przechodzimy właśnie do drugiej strony i wykonujemy dokładnie to samo. Brzuch cały czas jest tak samo napięty, pośladki tak samo są cały czas w górze. Możecie zauważyć, że te pośladki będą szły w dół, więc wtedy mocno jeszcze bardziej je dopinacie i robicie znowu to samo, więc nie dajcie im opaść za bardzo. Wiem, że pewnie już jesteście trochę zmęczeni, ale spokojnie damy radę, dobrniemy do końca, więc mocno jeszcze parę sekund pracujcie nogą, brzuch jest mocno napięty, pośladki są spięte.
In our lives for tomorrow. Never see the end of the night.
Przekładamy się na bok i robimy unoszenie nogi właśnie leżąc bokiem. Noga, która leży na ziemi, jest ugięta, ta, która pracuje, jest prosta, łokieć jest pod barkiem i mocno unosimy tak, żeby czuć właśnie pośladki. Pośladki, pośladkowy wielki i pośladkowy średni, czyli mocno skupcie się właśnie na tym ruchu, żeby to nie było tylko takie zwykłe machanie nogi, tylko faktycznie chcecie te mięśnie dopiąć i chcecie, żeby one pracowały. Dlatego też nie robimy tego zbyt szybko, nie robimy tego ile najwięcej powtórzeń damy radę zrobić w ciągu 30 sekund, tylko powoli. No i zobaczcie, przekładamy się już na drugą stronę i robimy dokładnie to samo, czyli skupcie się na tym napięciu mięśniowym, skupcie się na tym, żeby te mięśnie faktycznie pracowały i na mocnym, mocnym dopięciu. Jeszcze chwilę. Weźcie też pod uwagę to, żeby nie ruszać zbyt mocno tułowiem. Tutaj pracuje przede wszystkim noga i pośladek i te partie faktycznie powinny pracować. Tułów jest tylko do podtrzymania całej sylwetki.
Sinking in the sand, oh. We don't need the past in our lives for tomorrow. Never see.
Dobra, mamy przerwę. No i teraz będziemy pracować nad przysiadem w pozycji klęczącej, ale żeby coś więcej się tutaj też działo, zobaczcie, włączyłam do tego pracę rąk, czyli kiedy na górze jesteśmy, mamy ręce prosto i później dajemy je na zewnątrz. One cały czas powinny być w górze i one powinny być właśnie na wysokości barków. Jeżeli chodzi o pośladki, stopy są razem, kolana są na zewnątrz. Kiedy wstajecie do góry, mocno spinacie pośladki, z całej siły je dopinacie i trzymacie tak mocno, mocno i dopiero idziemy w dół. Cały czas praca rąk, brzuch jest oczywiście cały czas napięty. No i miło mi jest poinformować, że zakończyliśmy kolejny set, a to oznacza, że został nam już ostatni, czyli robimy high knees z całej siły. Jak najwyżej nogi, jak najbardziej spięty brzuch, postawa jest prosta, łopatki są ściągnięte i szybko. Dawajcie, dawajcie, damy radę, bo to już jest prawie, że koniec. Więc mocno, jeszcze chwilę, jak najwyżej kolana, dawajcie do góry, do góry, do góry. Jeszcze trochę, ostatnie 3 sekundy i będziecie mieć przerwę. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dobra, okej, mamy przerwę, kładziemy się na ziemię i zrobimy sobie teraz supermeny, ale z delikatnym takim urozmaiceniem, czyli będziemy robić superman ze ściągnięciem łopatek. I teraz jak oglądacie moje live'y, to już pewnie wiecie, że teraz kiedy ściągamy łopatki, wyobraźcie sobie, że macie coś pomiędzy łopatkami i chcecie to zmiażdżyć. Czy to jest ołówek, czy to jest czyjaś ręka, więc idziemy, unosimy ręce, mocno ściągamy łopatki i wracamy i opuszczamy całe ciało. I znowu do góry, podnosicie też delikatnie nogi i bardzo mocno skupiacie się właśnie na tym napięciu. Tutaj powinniście czuć całe plecy, łącznie właśnie z odcinkiem lędźwiowym, bo supermeny są właśnie na odcinek lędźwiowy, żeby je wzmocnić. No i mamy przerwę i teraz robimy psa z głową w dole.
z przechodzeniem właśnie do deski. Czyli mocno ustawiamy się i do deski. Przy desce, tak jak już mówiłam wcześniej, głowa przedłużeniem tułowia, łopatki ściągnięte, brzuch napięty, pośladki spięte i unosimy do góry i wracamy. I tak jeszcze chwilę. Zobaczcie, że głowa nie unosi się wcale do góry, więc teraz jak robicie, nie powinniście patrzeć na ekran, tylko skupić się już właśnie na tym ćwiczeniu. Już wiecie, jak to ćwiczenie wygląda i wiecie, jak je wykonać, więc jeszcze chwilę i przechodzimy do przerwy 7-sekundowej. No i teraz wiem, że to Wam się nie spodoba, ale robimy bunny plank hops, czyli ustawiamy się właśnie w pozycji deski i robimy takie podskoki do boków. Mocno brzuch napięty, kiedy je robimy i starajcie się właśnie zrobić to jak najmocniej po skosie do deski, później znowu w drugą stronę i wykonujemy sobie takie podskoki. Łopatki powinny być cały czas ściągnięte. Brzuch jak najbardziej stabilnie. I jeszcze chwilę. Ok, teraz coś spokojnego, żebyśmy mogli chwileczkę odpocząć, czyli pracujemy nad rozpiętkami i dodajemy do tego pracę rąk. To jest coś w rodzaju dead bug, ale właśnie ręce wykonują trochę inny ruch i znowu właśnie kiedy te ręce idą do rozpiętek, czyli robimy coś w rodzaju rozpiętek, skupcie się na tym, żeby tą klatkę faktycznie rozciągnąć i kiedy wracacie, ją spinacie, czyli mocno rozciągamy i spinamy. Nogi tutaj są po to, żeby też delikatnie brzuch zaakcentować, więc jeszcze chwilę. Te ręce nie powinny tak latać, bo sobie latają, tylko faktycznie skupcie się na tym. Przerwa, podpór z pracą rąk. Gotowi jesteście? To już jest przedostatnie ćwiczenie, więc nie ma opcji, żeby się poddać i zauważcie, że kolana są w powietrzu, czyli mocno trzymamy tutaj brzuch, nie ruszamy się, tylko właśnie pracujemy rękoma. Najpierw jedna w dół i druga i znowu w dół. Brzuch mocno napięty, łopatki są ściągnięte i jeszcze chwilę, 10 sekund. Damy radę. Nie ma opcji, żeby w tym momencie się już poddać. Dawajcie, jeszcze chwilę, jeszcze po razie. Raz i ostatni. Dobra, no i mamy pajacyki. To już jest koniec treningu, więc dawajcie sobie wszystko. Wszystko, co Wam zostało, jakakolwiek tam siła, wyciągnijcie ją z siebie i włóżcie ją w pajacyki już ostatnie 15 sekund. Dawajcie, mocno. Brzuch napięty, kolana na zewnątrz i jedziemy. Jeszcze chwila, 10 sekund i będzie koniec. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I ostatnie razy. I koniec. Mam nadzieję, że Wam się podobało i mam nadzieję, że zmęczyliście się tak samo jak ja. Dajcie znać, czy ten trening Wam się podobał w komentarzach, a ja już kończę. Do zobaczenia. Pa!